Dzień dobry, kochani, witajcie. Jestem niewyspana i przejęta, pewnie dokładnie tak samo jak wy. I czekałam do rana na late pole, które się nie ukazało. Jak już się ukazały, to były z 15-20% komisji, a nie tak jak powinny być z 50%, więc są niewiarygodne. Natomiast na stronach PKW w momencie, kiedy nagrywam ten vlog, wisi wynik, zgodnie z którym Prawo i Sprawiedliwość dostało 40% głosów, a Koalicja Obywatelska 26% głosów. Dlatego dziękując Wam bardzo za wczorajszą frekwencję przełomową, większą niż po upadku komunizmu, większą niż w historycznych jak dotąd wyborach w 1989 roku. Teraz te wybory będą najbardziej historycznymi wyborami. Dziękując Wam za mobilizację, za to, że poczułam dziś, że oddycham trochę inaczej i poczułam, że historyczny moment przed nami. I dziękuję za to, że staliście w tych kolejkach do drugiej w nocy. Dziękując za to wszystko, chcę powiedzieć, że nic nie jest jeszcze przesądzone i że wczorajszą radość uważam za bardzo przedwczesną. Politycy opozycji, Donald Tusk słusznie ogłosił zwycięstwo, bo wygrał, bo opozycja wygrała, bo myśmy wszyscy wygrali, tego jestem pewna. Ale to nie oznacza, że dostaniemy władzę. Nie jestem wcale przekonana, że PiS tę władzę odda. I niestety uważam, że w tej chwili jest czas nie radości i odtrąbiania zwycięstwa, tylko w tej chwili jest czas uważności, patrzenia na ręce PiSowi, bycia czujnym i bycia przygotowanym na najgorsze warianty. Jeśli się nie sprawdzą, super, ale moim zdaniem nie otwierajcie jeszcze szampanów. Szampany otworzycie, jak Duda powierzy misję tworzenia rządu Donaldowi Tuskowi, co nie wydarzy się jeszcze co najmniej przez miesiąc, jeśli nie dłużej. PiS na pewno będzie grał na zwłokę, ponieważ mają dużo do stracenia, muszą wyczyścić książki, muszą wyczyścić papiery, muszą spalić dokumenty, mówię oczywiście metaforycznie. Okej. Takie jest moje stanowisko. Czuję duży niepokój, niczego nie jestem pewna, nie podzielam radosnych nastrojów i zapowiedzi zwycięstwa, nie podzielam zapowiedzi twitterowych już rozliczeń, co zrobimy z TVP. Najpierw wygrajmy te wybory, a wygramy je, kiedy PKW ogłosi wyniki i okazało się, że je wygraliśmy. Od początku. Zdajecie sobie sprawę, patrząc nawet na wczorajsze exit polle, że gdyby Szymon Hołownia zachował się inaczej i Kosiniak-Kamysz, to już byśmy wygrali. Zdajecie sobie sprawę, że gdyby była jedna lista opozycji, to już by było to walne historyczne zwycięstwo, na które Polacy zasłużyli. I zdajecie sobie sprawę, że nawet jeśli PiS nie utworzy rządu, to a opozycja kiedyś przejmie stery, tak jak powiedziałam, najwcześniej za miesiąc, a myślę, że dużo później, to i tak postawa Kosiniaka, Kamysza i Hołowni okradła nas tego zwycięstwa, które powinniśmy odnieść. Powinniśmy byli odnieść, bo gdyby była jedna lista opozycji, to już w tej chwili byśmy mieli grubo ponad 40 parę procent i byłoby pozamiatane. PiS byłby pozamiatany i na dniach Donald Tusk by tworzył rząd. Gdyby była jedna lista opozycji, tak by było. Tym panom zawdzięczamy to, że w tej chwili mamy rozchrzanioną listę opozycji, mamy małe partyjki z uciułanymi głosami, a PiS jest nadal pierwszy jako partia, która wygrała wybory. Dam nową szansę oczywiście tym panom, ale nigdy nie zapomnę, że gdyby nie ich samolubna, egoistyczna, egotyczna postawa, to byłaby jedna lista opozycji i już dziś byłoby zwycięstwo. Nie byłoby tego zwycięstwa opozycji, gdyby nie Donald Tusk, który wrócił do polskiej polityki i po prostu wziął do kupy tę opozycję i miał plan na wygraną i zmienił całkowicie dynamikę kampanii, bo przed Donaldem Tuskiem to po prostu to była masakra. Opozycja to była masakra, było kłócenie się, była, nie będę wymieniać po nazwiskach, pewna pani z lewicy, która cały czas dowala bardziej i dowalała KO niż PiSowi. Był Szymon Hołownia, który mówił, że nie pójdzie na marsz jeden, potem na drugi nie poszedł i tak dalej, i tak dalej. Głosował razem z PiS-em. Byli inni politycy, których nie chcę wymieniać z nazwiska, którzy się głównie zajmowali kłóceniem. Ja się zgadzam niestety z Władysławem Frasyniukiem, który powiedział, że dynamika przejmowania władzy jest taka, że wygrywa ten, kto wygrywa. I tutaj wygrało Prawo i Sprawiedliwość. I że Jarosławowi Kaczyńskiemu zdarzało się z mniejszych powodów łamać konstytucję, więc teraz na pewno jak dorwie się do rządu, to nie odda tej władzy. PiS wie, że będzie zdelegalizowany, PiS wie, jego politycy wiedzą, że pójdą siedzieć, Kaczyński wie, że to jego koniec, jak opozycja utworzy rząd. Dlatego ja nie mogę przeżyć tego, że nie było tej jednej listy i nie uspokoję się, dopóki nie będzie rządu opozycji, a niestety no, Frasyniuk może mieć rację. Całkowita zmiana kierunku, możliwy powrót na ścieżkę demokracji, najważniejsze wybory od czasu upadku komunizmu, wybory ważne dla całej Europy. Tak wiele już wczoraj europejskich i amerykańskich mediów pisały o tym, co się wydarzyło w Polsce. Czy czasy populistów się skończyły? Tak z kolei pisały skandynawskie media. No moim zdaniem exit pole to nie jest jeszcze podstawa, żeby tak pisać. Widzę też, obserwuję oczywiście czujnie Twittera, widzę, że KOD prowadził równoległe z PKW badania wyników wyborów i już widać, że te wyniki wyborów przedstawiane przez obserwatorów opozycji, przez KOD bardzo się różnią od tych, które podaje PKW. Zgodnie z wynikami wyboru prowadzonymi przez niezależnych obserwatorów demokratycznych, PiS i Platforma idą łeb w łeb, mają nam pi razy drzwi po 33%, czyli mają porówno, nawet z lekką przewagą opozycji. Według danych z PKW PiS ma 40%, opozycja 26%, czyli widzicie, jak bardzo pogłębiają się te rozbieżności. Oczywiście spokojnie czekamy dalej, bo może być tak, jak piszą niektórzy komentatorzy, że na razie spływają dane z komisji wyborczych ze wsi, małych miasteczek, gdzie wygrywał PiS i to się wyrówna na korzyść opozycji, jak spłyną wyniki z dużych miast, ale ja znam PiS. PiS przez 8 lat nigdy nie zachował się uczciwie, nie przestrzegał prawa, nie dotrzymywał słowa, a jeśli wymienił całą Państwową Komisję Wyborczą, to po coś to wymienił. A jeśli dał fuchę i zatrudnienie członkom PKW, co jest skandalem i tak naprawdę powinno być karalne, zatrudnienie w spółkach Skarbu Państwa i oni tam sobie dorabiali przed wyborami, to po coś to zrobił, nie z dobrego serca, po to, żeby członków PKW związać ze sobą. I moim zdaniem nieprzypadkowo PKW wydaje teraz komitety, wydaje teraz oświadczenia po linii propagandy PiSu. Jarosław Kaczyński miał wczoraj przemówienie, w którym powiedział, że wygrał wybory i powiedział zwyciężymy, użył takiego słowa. Terlecki mówi poradzimy sobie, Morawiecki mówi wygraliśmy wybory, będziemy robić rząd. Nie chcę was straszyć, wiecie, pamiętacie mój ostatni felieton, jaka byłam optymistyczna i nadal jestem, bo myślę, że tak jak powiedział Donald Tusk, nie damy sobie odebrać tego zwycięstwa, zwłaszcza że mamy dowody na ewentualne fałszerstwa, bo my, demokraci, wszyscy ludzie, którzy chcą, żeby w Polsce wróciła praworządność, obserwowaliśmy te wybory, ale naprawdę to nie jest czas na szampana, to jest czas jeszcze na czujną i wytężoną pracę. Teraz będziemy mieli do czynienia, bo wszyscy się zastanawiamy, co teraz będzie. Teraz będziemy mieli do czynienia z próbami PiS, żeby zatrzymać władzę. Teraz będziemy mieli do czynienia z próbami PiS, żeby nie uznać wyniku wyborów, żeby je zafałszować, żeby wmówić społeczeństwu, że one nie były jakie były. Teraz PiS będzie wrzucał balony próbne w postaci wygraliśmy wybory, tworzymy rząd, w ogóle już jest po wyborach, przestańcie gadać o tym, że opozycja wygrała i będzie patrzył, co my na to i jak my się zachowamy. I będzie patrzył, czy obywatele przełkną takie fałszowanie wyborów. Jeżeli przełkniemy to fałszowanie wyborów, to będziemy mieli PiS na kolejne 4 lata, bo to nie będzie tak, że Kaczyński stwierdzi, ok, nie udało się utworzyć rządu, to oddajemy władzę. Tutaj słowo o Andrzeju Dudzie. Sam fakt, że Duda powiedział, że nie przedstawicielowi opozycji, nie Donaldowi Tuskowi powierzy teraz misję tworzenia rządu, tylko komuś z PiSu, dyskwalifikuje tego człowieka. Ten człowiek, który wielokrotnie złamał konstytucję, a obejmując najwyższy, najbardziej zaszczytny w Polsce urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, obiecał stać na straży konstytucji i pomyślności jej obywateli i praworządności. Ten człowiek, widząc, kto wygrał wybory i widząc, jakie są niepokoje społeczne w Polsce, zamierza powierzyć misję tworzenia rządu komuś z PiSu, wiedząc, że funkcjonujemy w świecie, w którym są wojny, akty terroryzmu, w którym Polacy nie są bezpieczni, w którym ostatnio odeszło dwóch generałów z polskiej armii i wielu wysokich rangą oficerów, a ludzie Macierewicza zyskali władzę nad armią. Wiedząc, że Polacy się boją, że w kraju jest destabilizacja, on będzie pogłębiał tę destabilizację, powierzając misję tworzenia rządu komuś z PiSu. Zapamiętajcie ten moment. To jest człowiek, którego istnienie i działalność mi udowadnia, że dużym błędem do naprawienia jest brak istnienia w polskiej konstytucji instytucji impeachmentu. I tutaj mówię do opozycji, jeżeli naprawdę kiedykolwiek przejmiecie władzę, to zapiszcie w polskiej konstytucji mechanizm odwoływania prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, jeśli złamie konstytucję i złamie prawo. Bo Duda łamie konstytucję, łamie prawo, nie dba o pomyślność obywateli, nie przestrzega przysięgi, zgodnie z którym i praworządność, i pomyślność obywateli będą dla niego najwyższym nakazem. I ten człowiek w normalnych warunkach już powinien mieć wszczętą procedurę odwołania z urzędu. Zresztą nie dziś, tylko już parę lat temu. Te wyniki były wyborami nadziei. Te wybory pokazały, że coś można. Te wybory sprawiły, że się policzyliśmy. Większość ludzi w Polsce nie chce PiSu. Ale nie jeden reżim powstawał tak i domykał się tak, że większość ludzi go nie chciała, a jednak powstał, domknął się i pogrążył w czarnej dziurze swoich obywateli na lata. Niektóre kraje nigdy się po tym nie podźwignęły. My nie jesteśmy jeszcze w miejscu, w którym chcielibyśmy być. My, demokraci, nie jesteśmy jeszcze w strefie komfortu. Ta strefa komfortu jest daleko. Trzeba na pewno przeczekać, bo od tego zaczęłam. Próby PiSu, fałszowania wyborów, próby PiSu, zmiany naszej świadomości. PiS będzie jechał na bezczela, tak jak jechał zawsze, jak mówi młodzież. Młodzież, która notabene grupa wiekowa 18-29 lat, 70% frekwencji. I nie powiecie mi, że ci ludzie stali w kolejkach, żeby głosować na PiS, bo nie głosowali na PiS. Ale wracając do wątku, trzeba będzie przeczekać te próby PiSu, aroganckiego zafałszowania wyniku wyborów, ale też aroganckiej propagandy, bo wiecie, co PiS będzie mówił? PiS będzie mówił, wygraliśmy wybory, to koniec. Koniec dyskusji. My działamy dalej, rząd działa dalej, wdraża swoje postulaty. Może nawet uchwalą ustawy i będą chcieli dokończyć niszczenie sądów.
Ja nie wiem, czy nie dojdzie do kryterium ulicznego jeszcze, bo no, jeśli po prostu fałszerstwo będzie wprost, to trzeba, no nie będzie można im na to pozwolić, bo jeśli się pozwoli, to już koniec z nami. Więc moment jest moim zdaniem bardzo krytyczny, bardzo niebezpieczny. Absolutnie nie jest to spokojny moment, w którym teraz jesteśmy. Jeśli chcemy demokratycznej Polski, to jeszcze trzeba o nią w tym momencie powalczyć. Jeżeli przeczekamy, bo od tego zaczęłam, my demokraci, my solidarni Polacy, którzy nie chcą tutaj totalitaryzmu w Polsce, jeżeli my przeczekamy to, co robi PiS, ale nie przeczekamy biernie, tylko będziemy działać i będziemy upominać się o nasz wynik wyborów, no to mamy szansę, że wróci porządek i praworządność. Pamiętajcie, że nie dość, że PKW ogłosi prawdopodobnie jutro albo nawet pojutrze, bo strasznie wolno im to idzie, wyniki wyborów i na pewno robią podkładkę pod ewentualną uznanie nieważność wyborów, bo już te tam głupie teksty, że ludzie PiSu, wyborcy PiSu tylko zgłaszają, bo nikt z opozycji czegoś takiego nie zgłosił, że w komisjach wyborczych łamano prawo, proponując kartę do referendum. No nie wiem, jak proponowanie karty do referendum łamie prawo, ale zauważcie, że nikomu z opozycji się to nie przytrafia, tylko pisowcom. Pamiętajcie, że jaki by nie był wynik wyborów ogłoszony przez PKW, to jeszcze Izba Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego musi zatwierdzić wynik wyborów, a tu mamy problem, bo w tej izbie zasiadają sami neosędziowie, czyli w sumie nielegalni sędziowie mianowani po uważaniu przez PiS. Więc jest jeszcze wiele populistycznych takich klocków i wytrychów, które PiS może wykorzystać, a historia ostatnich 8 lat pokazuje, że jak PiS może coś wykorzystać na swoją korzyść, to wykorzystuje. Że jak PiS może złamać prawo, to łamie. Że jak PiS może coś sfałszować i przekręcić, to to robi. PiS nie szanuje opozycji, nie szanuje jej wyborców, czyli nas. PiS nie szanuje Polaków i nie kieruje się w swoich działaniach dobrem, podobnie jak Duda się tym nie kieruje, dobrem i pomyślnością obywateli, a już na pewno nie praworządnością. Więc możecie się spodziewać wszystkiego. Te wybory się jeszcze nie skończyły de facto. Naprawdę musimy mieć świadomość, że ich wynik, jaki zostanie uznany przez nas wszystkich, najpierw ogłoszony przez PKW, potem zobaczymy, jak się zachowa Izba Kontroli Nadzwyczajnej, potem na końcu od tego, czy my, społeczeństwo, pozwolimy PiSowi sfałszować te wybory, czy my sami po prostu wyrwiemy im z gardła nasze zwycięstwo, od tego będzie zależeć nie tylko klimat życia w Polsce, od tego będzie zależeć, czy zostaniemy w Unii. Od tego będzie zależeć, czy zostaniemy w NATO. Od tego będzie zależeć, Czy będziemy żyli w praworządnym, demokratycznym kraju? Czy wrócimy na ścieżkę demokracji? Czy odzyskamy swoją pozycję w Europie czy na świecie? Czy będziemy się spokojnie bogacić i nie myśleć codziennie o sporach politycznych, tak jak to się działo prawie od dekady, tylko myśleć o swoim życiu, o swoich rodzinach, o swoich dzieciach. Czy będziemy normalni, czy osuniemy się w głęboką patologię? W zanik praw człowieka, w zanik praw kobiet, czy Rosja wygra, czy nie. W tej chwili Rosja bardzo walczy, żeby mimo, że przegrała to wybory, bo to Rosja przegrała te wybory, to Rosja bardzo walczy, żebyśmy wszyscy uwierzyli, że ona, czyli PiS, wygrał te wybory. To jest bardzo krytyczny moment. Porażka referendum, referendum jest nieważne, takie są fakty, ale Macierewicz powiedział, wygraliśmy referendum. Wygraliśmy, referendum to nasze zwycięstwo. I nie lekceważcie tego, co mówi Macierewicz, bo on pokazuje z pewnym wyprzedzeniem, jaka będzie oficjalna narracja PiS. Oczywiście na koniec rozśmieszyła mnie, tak jak Państwa też Holecka wczoraj w TVP, która już zaczęła się podlizywać opozycji, nagle przestała przerywać i była bardzo miła, no bo to tylko pokazuje, jak odwaga tanieje. Lewica już zapowiada na Twitterze wielkie zmiany w TVP. Kochana Lewico, jest dużo za wcześnie. Jest dużo za wcześnie. Najpierw wygrajcie te wybory, najpierw przejdźcie przez ten cykl, o którym powiedziałam. Najpierw zwycięstwo ogłoszone przez PKW, potem przez Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i potem niech PiS odda władzę. I wtedy będziecie zapowiadać, co zrobicie z tym czy z tamtym. Niemniej przyznaję, że to była choćby tylko 5-minutowa frajda patrzeć, jak ci wszyscy ludzie, którzy popełniali przestępstwa w TVP, bo Holecka, Rachoń, Ogórek, ci ludzie popełniali przestępstwa, robiąc to, co robili w TVP. Oni nie byli dziennikarzami, oni kłamali, oni manipulowali, usiłując wpłynąć na wynik wyborów. Oni robili nagonki, podżegali do przemocy, co jest karalne zgodnie z kodeksem karnym i oni nie tylko oczywiście muszą stracić pracę TVP, ale myślę, że niektórzy z nich powinni być osądzeni i powinni mieć zarzuty prokuratorskie i być osądzeni, mieć wyroki. I być może nie tylko grzywny w niektórych wypadkach. Ja pamiętam o zabójstwie Pawła Adamowicza, ja pamiętam o pobiciach, ja pamiętam o hejcie, ja pamiętam o zniszczeniu życia wielu osobom. Jeżeli tym ludziom w TVP się wydaje, że kiedykolwiek opozycja utworzy rząd, to oni podlizując się zostaną na stanowiskach, to myślę, że się mylą. I myślę, że jedyną drogą do opozycji po przejęciu władzy jest delegalizacja PiSu i wsadzenie do więzień ludzi odpowiadających za autorytaryzm w Polsce. I tyle. Świetnie, że jest już ustawa pozwalająca na konfiskatę majątków z przestępstwa. Droga opozycjo, trzeba uderzyć w finanse PiS, bo tam najbardziej boli. Jak najszybciej uderzyć w finanse PiS, jak tylko dostaniecie władzę w swoje ręce. W punkty węzłowe trzeba pozbawić ich władzy i wpływów, a to może dać tylko uderzenie w pieniądze i w finanse, uderzenie w kasę, uderzenie w najsłabszych ludzi z PiSu. Znaleźć najsłabszych ludzi i w nich uderzać. I z nich zrobić świadków koronnych. Ludzi, którzy posypią się, powiedzą jak było, wyniosą dokumenty i tak dalej. Trzeba zyskać wiedzę o skali przekrętów PiS. To musi być podstawa do procesów i do delegalizacji. Oczywiście delegalizować obowiązkowo, po pierwsze i główne dlatego, że PiS zgodnie z polską konstytucją wypełnił przesłanki do delegalizacji partii politycznej, więc nie zdelegalizowanie PiSu byłoby niewypełnieniem wymogów konstytucji, czyli władza działałaby wtedy tak samo niekonstytucyjnie, jak działał PiS. A po drugie, to naprawdę jest taka sytuacja, że albo my ich, albo oni nas. I tu już nie ma miejsca na nic pośredniego, zapewniam Was. To jest pierwszy bardzo roboczy vlog, na świeżo po wyborach. To jest to, co widzę dziś, w poniedziałek rano. Za 2-3 dni, jak już PKW ogłosi oficjalny wynik wyborów, będziemy wiedzieć coś więcej, to oczywiście nagram felieton wtedy zawierający więcej faktów, a mniej domysłów i przypuszczeń, aczkolwiek domysły i przypuszczenia uważam na tym etapie też są bardzo ważne. No, dlatego, że rozmowa, debata publiczna wyznacza pewien klimat, według którego będą też działać politycy, będzie działać nie tylko opozycja, ale także PiS. Poza tym nasz głos wszystkich ludzi i głos dziennikarzy pokazuje politykom i opozycji, i PiSu, jakie są nastroje opinii publicznej, jakie są nastroje społeczeństwa, na co społeczeństwo ma nadzieję, na co jest wkurzone, na co się nie zgadza. Tak to widzę, co się stało. Wiem, że prawdopodobnie oczekiwaliście ćwierkającego felietonu. Super, wygraliśmy, wow, jejku, o, wielkie zwycięstwo. Nie, to jeszcze nie jest ten moment. To jeszcze nie jest ten moment. Ale mimo że zmęczona i niewyspana i mimo tego, co powiedziałam przed chwilą przez 20 minut, mam świetne nastroje. Przypominam, że moi patroni, którzy najpierw wspierają moją pracę na Patronite, a potem już jako patroni poproszą mnie o przyjęcie do grupy patronów na Facebooku i ja to zrobię i przyjmuję moich patronów i wspierających z YouTube'a. Spotykamy się wszyscy na live'ie, na żywo, żeby właśnie porozmawiać o wynikach wyborów, które już wtedy będą oficjalnymi, prawdziwymi wynikami wyborów, za tydzień w niedzielę. Wkrótce utworzę odpowiednie wydarzenie w grupie Eliza Michalik Patroni. Ale emocje, słuchajcie, ale do przodu, zwycięstwo jest w zasięgu ręki.
Ale nie jest jeszcze pewny wbrew temu, co myślicie, dlatego czujność, walka, przytomność i nie pozwalanie sobie na zabranie sobie choćby na psi pazur, choćby na tyle nie możemy sobie pozwolić ukraść prawdziwych wyników wyborów. Nie po to wszyscy staliśmy w tych kolejkach, nie po to wszyscy zrobiliśmy rekordową frekwencję, nie po to Polacy po raz kolejny okazali się wspaniałym narodem, który w historycznej chwili dał radę. Czas, żebyśmy coś z tego dawania rady wreszcie mieli, żeby to nie były tylko pyrrusowe zwycięstwa, które świat chwali, a potem i tak przychodzą dyktatorzy. Nie. Czas, żebyśmy coś z tego mieli, a mianowicie wolną Polskę. I oby ten czas nadszedł, obym mogła to już ogłosić w kolejnym filmie. Do zobaczenia za kilka dni.